Dobra, patrz, dzisiaj płonie mic tu, gdy wylewam te siarczyste wersy, ziom do taktu. Robię rap tu i jest nastuk. Dwóch kapitanów na burcie wśród samych majtków. Płyniemy na tym statku z kierunkiem do zwycięstwa. Kocham ten stan, gdy zajawa kipi gęsta. A ty wiesz sam, że to dopiero przedsmak. Tym docieram do serca, władam ogniem na pętlach. Studio Amsterdam, Jezior C K, dwa pięć cela i sześć dwa. Wjeżdżam, a ty przestań, czujesz niesmak, gdy ten track się wykręca. Będę się nad tobą znęcał, moją zajawką, którą beat napędza. Nie do podbicia jak twierdza, chcę, by z tłustym rapem kojarzyła ci się ma gęba.
Płonie mic ziomek, ogień ma w sobie, poleciał w obieg, polewam tobie, wchodzę. Ty sam nie wiesz, czemu nuta buja twoją banią, no bo robią to ci sami, znowu chodzi o to samo. Po raz pierwszy razem tu używają coraz lepszych patentów. Lepiej zacznij bujać się z tym, a nie stój. To sześć dwa pięć, to wersy łamie w chuj. Robię to, co chcę, a nie muszę, puszczam rapowy chwili, gdy akurat ziela nie kruszę. Nagrywaj sobie, ale ja ci ziomuś dzieła nie wróżę. Odpalam ogień i spłonie, to właśnie teraz, nie później. Gdy dmucham w popiół ginie ostatni ślad po twoich ruchach, ziomuś. Skup się, basu niskich słuchaj tonów, bo to odliczanie do twojego samozapłonu.
Robię to no bo to jest częścią mnie. Robię to no bo ja wiem, czego chcę. Robię to i będzie tak zawsze. Uwielbiam wpuszczać na beat nową szesnastkę.
Robię tak zawsze, bo ten płomień ciągle się tli. Zaczyna się żarzyć, gdy wchodzę na beat. Puchają płomienie, pokazują skill. To jak miotacz ognia, gdy usłyszę diss.
Trafia prosto cię w pysk to. Robimy widowisko. Mówisz, że masz coś do nas, bardzo mi przykro. Wcale cię nie słyszę, jesteś jeszcze za nisko.
To wszystko, co musisz wiedzieć na ten temat. seidue sześć dwa, Zrób krok w bok z pizdy, nie strzelaj, tu płonie mic, a ty właśnie jesteś świadkiem dzieła.
dwa pięć cela.